Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku serii Layers of Fear. Dzisiaj poznamy prawdopodobnie już zakończenie tej historii.
Neither of us did. We never should have lived this long. Forever is a very long time. Sometimes it's better not to be, to burn away completely. There's no place for me here. Only you, whoever that is. I hope you'll be brave this time. I don't think I can. I cannot. You, you cannot help me.
No ja mam nadzieję poznać też zakończenie, czy ja je zrobiłam dobrze, źle, czy co nam tym razem wyjdzie. Dobra, tu mamy kolejne manekiny. Nie wiem, dlaczego się spodziewałam, że coś jest za mną. Człowiekowi już się coś robi chyba w głowie od tej gry. Dobra, tutaj nic. James stał tutaj. Nie no, chyba już możemy stąd po prostu wyjść. Zobaczymy. Tak. Nie wiem, dlaczego się też spodziewałam, że drzwi same za mną się zamkną.
This was to be my final work. To reclaim what was lost. To let go of the stolen fire. To reignite the true flame. But now the spark, it is almost gone. It is lost. Hopeless. Just like you.
Jak on się raptownie, słuchajcie, podniósł. Tak znienacka. Dobra, chodźmy wyżej. Ja bym z chęcią poszła do swojej kajuty, tylko że ona też jest taka obrośnięta, więc to i tak mnie nie urządza. Czemu też wszyscy się ode mnie odsuwają? Ja się znowu boję, że będę bezkształtcem. Bezkształtnym. Nie wiem, be- bezkształt jakoś lepiej mi to brzmi. Jejku, jeszcze to mrygające światło. Może ktoś help me? Wiecie, że tego tutaj w tym miejscu się przestraszyłam. siedem na dziesięć.
Ktoś chyba się naoglądał za dużo lśnienia. Jak, jak ja dawno ten film oglądałam. Pamiętam, że pierwszy raz jak oglądałam ten film, to za groma nie wiem, o co w nim chodziło. No za drugim razem powiedzmy, że nie było lepiej, ale jakoś inaczej się to oglądało. O, mam tą latarkę, umrzyj! Dobra, bezkształt umarł. To nie jesteśmy my, prawda? Ej, bo nie, nie, nie mgli mnie. Ja chcę tu jeszcze popatrzeć na wszystko. To nie jesteśmy my, no bo James teoretycznie przeżył, prawda? I e, wydaje mi się, że jest aktorem. Dobra, czy my możemy przejść? Aha, tutaj nie możemy, czyli co, wracamy się? Chyba tak. Czy to jesteśmy my? Weź się przesuń. Tam? A jak ja bym chciała tu. No dobra. Dziękuję, kolego. Co mnie? A z- dlaczego? A za co? Dobra, ja lepiej to zamknę. A wcześniej tu była krata. Jak szliśmy, to zwróciłam uwagę na ten dziwny obraz. Przynajmniej mam takie wrażenie, że to jest to, to samo miejsce. O, czyżby przed nami nasz ostatni film? Okej, mieliśmy, słuchajcie, te obrazki, które James znajdował, plus tak jakby walka dwóch postaci, dwóch manekinów. Nie, nie mówcie, że mi wyjdzie znowu ulepiec. Przechodzimy, patrzcie, tak jakby na drugą stronę. Stamtąd przyszliśmy, tutaj znowu jest to. Tylko tutaj już nic nie możemy nacisnąć. Nic nie można tutaj zrobić. O?
They will be lost forever, and so will you.
No, ja raczej wszystkich slajdów nie znalazłam. Zresztą już ostatnio jak przeglądaliśmy, to nie było chyba dwóch slajdów. Jejku, te rączki tak bardzo Detroit. Ech, myślałam, że urwałam. Halo, gdzie jestem? Tu są te rączki, dobra.
Ej, no weźcie mnie, przepuśćcie, sio. Sio. Dobra. Mogę cię włączyć? Nie. Chyba on nie chce być włączony. Nie zadziałało. W sensie ja się nie przestraszyłam. No i dobra, tam jest przejście. Tutaj też coś... To zamknięte. No już odkręcam. Ja nie mam pojęcia, dlaczego dzisiaj te drzwi tak opornie wszystkie chodzą. A, plakacik! Dobrze, że tutaj zajrzałam. Przestańcie koledzy strzelać i straszyć. Co prawda ja od głosu wystrzałów się nie boję, gorzej z moją foką. Ale że gram na słuchawkach, to jej też wszystko jedno w tym momencie. <laughs> Śpi sobie. Okej, tutaj chyba kolejne jakieś machinarium. To jest zamknięte, dobra. Czy ja to mogę kręcić tak, w dwie różne strony? Dobra, wiecie co to chodziło? O to, że trzeba to było przetrzymać tak jakby, wiecie? Jak to się zaczynało obracać, to nie chodziło o ilość obrotów. O, dobiliśmy się do skarbca i mamy skarb. Mogę tą? O. Pieniążki, dolary i euro!
An empty shell cannot live forever.
Sugeruję, że to my jesteśmy niestety tą pustą skorupą. Tam dyndają nogi. W ogóle to ulepiec kolejny jakiś dziwny. Dobra, zrobiły nam się drzwi, których tutaj wcześniej nie było.
It cannot live at all. It can only be.
Coraz bardziej mi się nie podoba to, co jest do nas mówione. Zawsze tam jest, o krok za mną, rozciąga się nade mną, wciąga mnie, rzucam skórę, zmieniam się, tylko w co? Ja się nie chcę zmieniać, ja bym chciała być sobą. Dążyłam właściwie do tego. Dziękuję. Bo kolega nam coś zjadło. Um, czy te drzwi są zamknięte? Nie, te są otwarte. Możemy iść tam, ale dostaliśmy klucz chyba tu. Dobra, to jak najpierw tutaj klucz dostaliśmy, to chodźmy tu. I tam droga, i tam droga. Tam jest z jedzeniem droga. No, ja, ja jestem zawsze za jedzeniem, ale tutaj mamy o, po pierwsze klucz, więc chyba bardziej wartościowa rzecz. Szczur nas tu czeka.
Sometimes it's better to find your own way, to accept what was lost.
Okej. Dobra, tutaj była znajdźka, więc dobrze. O, jeszcze mamy slajdzik. Super. Więc tutaj po prostu było miejsce znajdźkowe, a my mamy i tak udać się tu do jedzonka, gdzie ja i tak bym bardzo chciała.
How many lives have you buried just by merely existing? Existing, but never being. Wouldn't it be better if you just went away?
Ja mam wrażenie, że w tym odcinku wszyscy, co się do mnie tutaj zwracają, uważają mnie za strasznie złą osobę. Nie wiem dlaczego. Czy tak jest? Czy ja tak postać poprowadziłam? No, dziękuję. Zauważyliście, że przy obecnych plakatach są tylko wiecznie szumy? Może dlatego, że jesteśmy pod wodą, tak jakby w tym zatopionym statku? <laughs> Nie, nie będę odkręcała tej wody w każdym. A raczej to i tak nic by nam nie dało. Dobra, chodźmy dalej. Tam jest kolega, tam chyba... Nie, nie wejdę. A to jest ten, prowizorka tego statku naszego. I mamy, patrzcie, kolejną tą do odsłuchania. Nagranie audio. A, tu było zejście to na, pod pokład, nie? Czego to jest cyklop? <laughs> Dobrze, możemy przejść dalej. A to było dziwne. Czy to sugerowało, słuchajcie, że jakbyśmy odrzucili tego ulepca?
Okej, teraz mamy otwierać skrzynię ze skarbami. Aha, i ulepiec nam spadł. Wow. Matko, to robi się okropne. Dobra, ja z reguły chodzę na prawo. Temu główka spadła, to lepiej może nie. O, dziękuję. Te szepty. Mam wrażenie, że zaczynam się kręcić w koło. I tak chyba jest. Przejdźmy przez tą bramę może. No wiecie co, staram się rozejrzeć w otoczeniu, gdzie ewentualnie mogę dojść. Tam jest drabina, więc chyba tam musimy dojść. Czy nas zjadło, czy po prostu tak miało być? Tak miało być, okej. Oczywiście zamknięte za nami. A mamy gramofon nasz. Tutaj ten ulepiec.
How many times have I tried to put the pieces back together? Just to watch them fall apart.
Chyba kolega nam trochę potelepało. Nie wiem, możliwe, że to jakaś i choroba. A ja mu tu w żadnym wypadku nie pomogę. Czy teraz już mogę stąd wyjść? Nie, musimy tutaj coś zrobić, na to wychodzi. Dobra, tu nic więcej nie usłyszymy. Czy coś tu na nas czeka? Czy coś tu dla nas jeszcze jest? Mam nadzieję, że gra mi się tu nie zbadżyła, czy coś. Tutaj nic nie mogę dotknąć, bo kolega mi tutaj szaleje, o. A może ja go muszę jeszcze bardziej nakręcić, słuchajcie, żeby on sobie wyszedł stąd. Ale spróbujemy. O. On się właśnie zaczął telepać.
Done. All of us. We cannot be forever.
Czemu wypadły gałki oczne? Matko, gdzie my się znowu pojawiliśmy?
Główki na tych palach. Chyba mamy dotrzeć tam. Tak, chyba ewidentnie musimy dotrzeć do tych drzwi. Nam to wyglądało trochę jak latarnia morska albo komin. W końcu rozumiem, droga ucieczki jest tutaj, we mnie. We mnie. Ty? Kim, kim ty jesteś? Matko, ja się aż boję, kogo my tu stworzyliśmy. Naprawdę, wcześniej mi aż tak nie zależało, wiecie?
How long can a man burn before he turns to ash? How could you know? Of all the wasted years, of all the pain it took to bring you here, you don't even know who you are.
Oj, nie wiem, nie wiem. Bardzo nie wiem i czekam. Chcę się właśnie dowiedzieć, czemu tam są powieszone manekiny za nogi?
How many times must a man die before he can truly live? How many times?
Chyba ho, ho, jeszcze trochę.
This is what happens when you fail to take control.
To jest ten obraz, który bardzo często widzieliśmy, plus nałożona to maska.
Look at it. Twisted, formless. Just like you. It crumbles, as it must. When the time comes, will you crumble as well?
Czyli cóż, czyli wyszło nam jednak to złe zakończenie, tak? Znowu jesteśmy bezkształtem. Na to wychodzi. Ale dlaczego? Gdzie popełniłam błąd? Dlatego, że nie słuchałam się reżysera? Takie mam wrażenie.
The boy that never speaks. Have you found the voice? Soon, the world will know. It's bound to be a night to remember.
Nie wiem, może też dlatego, że w pewnym momencie zrobiłam coś tak, jak on chciał, ten reżyser.
I'm be there to see it.
Nie wiem, matko, jaki straszny ten szczur.
You run, but do you know the way? You build one character, you destroy the other, but which one is which? You follow reason, you see through it, you cut away the strings. You hesitate, you look for a better way. Nothing is ever easy. You struggle against the current, you fight against all odds. Ah! In the end, there is no right or wrong. There is only... James!
Lily! Ah!
James! Listen to me! You have to go!
No! I'm not leaving. I'll, I'll find a way to reach you.
I know you will. You're strong. Stronger than you know. We'll be together again. No matter how long it takes, I will find you. I will.
Okej, czyli dowiedzieliśmy się, jak ona zginęła. Lily w sensie. Co się stało z Jamesem? Mm, my, my dalej na... Dobra, na statku. Ale wychodzi na to, no, że znowu jestem bezkształtem. Napiszcie mi, gdzie ja zrobiłam błąd. Dlaczego to wyszło tak, a nie inaczej. Aż naprawdę, wiecie co? E, mam ochotę przejść to inaczej. Czy my jesteśmy kobietą? Ja zakładam, że jesteśmy Jamesem.
Look not answers, for purpose long gone, we carry on and on and on. What cruel part we have to play to live on once they went away.
What cruel part we have to play to live on once they went away. Avast, Mister Hardy, avast. What's gone is gone. What's past is past.
For there are things that should not be, and there are wounds that time won't heal.
When all seems lost, when all is gone, we do not have to carry on. To put away what sadness wrought.
To put away what sadness wrought, steady your aim and take your shot.
Steady your aim and take your shot.
Ah! Just as I thought.
A mother long gone, a sister's last breath, a life for a life, a death for a death. The flame that burns the lies away, the truth revealed, let come what may.
Lay your head down, brother. Go to sleep. This vow is no longer yours to keep.
Okej, ja naprawdę byłam cały czas przekonana, że my gramy mężczyzną. Okazało się, że jesteśmy kobietą i mam inne zakończenie niż miałam. Bo w poprzednim nie miałam takiego. Okazało się, że jestem bezkształtem i wszystko zniknęło. Więc chyba dobrze zagraliśmy. Napiszcie mi, jakie to jest zakończenie. Czy ono jest dobre, czy jest złe? Wyjaśnijcie mi to. Ale cieszę się mega, że mamy coś innego właśnie. No i całkiem urodziwe jesteśmy. O! I ta skrzynia. Czy to jakaś pamiątka z dzieciństwa? Czy po prostu symbol? Wspomnień też z dzieciństwa właściwie. Podaj mi ostatnią decyzję. Achievement. Dobra, a teraz... Aha, no bo patrzcie, jak tutaj schodzimy, wyglądamy trochę jak mężczyzna. Te męskie buty, tak? Czemu my znowu tutaj jesteśmy? A, mamy ostatnią tą do przesłuchania, patrzcie. A nawet chyba dwie. Piątej chyba nie słuchaliśmy. Mam wrażenie. Odpalmy ją sobie.
Have I offended you, James?
No, I just...
You just don't want to talk to me anymore.
I, I don't know what I want. They say that the dreams shine for dreams
Star.
you have really can come true.
Are dreams what's really important to you?
Mm-hmm. Your dreams can stay with you forever.
Dobra, weźmy się jeszcze za szósta.
Forever is a very long time, James. You think you can take it?
I...
One dreams of forever. But when the eyes of eternity are upon him, how far can he go? How deep can he descend?
Once a flame has been lit, there's no other way.
Yes, too soon to let go.
Too late to turn back.
You're a brave lad, James. I hope you will find what you're looking for.
Matko, teraz wiecie co, ja mam sprany mózg normalnie. Bo tak, zastanawiam się, bo niby Lily zginęła, tak? Ja miałam wrażenie ciągle, że gramy Jamesem. Plus... E, e, plus e, teraz wychodzi na to, że my jesteśmy kobietą, czyli James tak jakby przeżył, ale zmienił płeć, czy utożsamił się całkowicie ze swoją siostrą. Matko, nie wiem, totalnie nic nie wiem. Jesteś... Aha, to już czytaliśmy, to było tak dziwnie napisane. Tutaj nasze slajdy, patrzcie, zabrakło nam chyba tylko jednego slajda, żeby mieć calutką kolekcję. A tak mamy wszystko. Obejrzyj osiem slajdów w kajucie. A jakbym tak wolniej, to będzie więcej? Nie wiem, chyba nie. E, dobrze, chodźmy. To jest otwarte, zamknięte. Co tu się wydarzyło? Ukończ historię pisarki. Okej. Tylko wiecie co, zanim historia pisarki będzie ukończona, my nie mamy historii muzyczki. Ja bym chciała ją jeszcze też tutaj dograć. Mam nadzieję, że da radę i nam się to uda. Czy ty chcesz to wszystko swajczyć, kobieto? Ty miałeś tu zrobić arcydzieło! No w sumie, patrząc, jeżeli ona napisała te wszystkie historie, to arcydzieło niezłe wyszło.
See you in hell.
Mam wrażenie, jakby ten, jakość gry mi się źle ustawiło.
Hell is closer than you think.
Wow! To ta kobieta z... Kobieta, stwór, stwór bardziej. Z obrazu istniał?
You always believed that words have the power to set free, and you were right.
Czy to nasza pani muza?
I think you should stay here.
Wyjaśniła się historia tych drzwi. To drzwi wyjściowe z wieży. Z latarni właściwie.
Focus on your writing.
Ten płacz! On był ciągle w piwnicy. Latarni, pamiętacie? Nieraz wchodziłam i się zastanawiałam, co to, kto tam tak płacze, to ona! Matko, wow, <laughs> wow, ale jakie zakończenie. Dobra, ale mamy ukończoną, słuchajcie, historię malarza. Um, mam nadzieję, że podoba Ci się podróż przez zagmatwany i przerażający świat Layers of Fear. Twoje opinie jest dla nas bezcenna, może później, później, później. Patrzcie, mamy tylko nową historię, ale rozdziały. Tutaj nie zrobiliśmy historii muzyczki, więc e, myślę, że poświęcimy jeszcze dwa odcinki właśnie na zrobienie tego. E, tutaj, no, ta historia aktora, macie, zrobiliśmy zakończenie na zaw- e, zawsze. A tutaj było płomień i bezkształtność. Pierwszy raz miałam bezkształtność. Teraz wyszło nam zawsze. Nie wiem, czy to jest dobre zakończenie, złe, tak jak prosiłam, napiszcie mi. A płomień... Nie wiem. E, właśnie to, to jest jeszcze dziwne w tych grach e, Bloober Teamów, że e, zrobisz zakończenie i nie wiesz, czy ono jest dobre, czy ono jest złe. Tak samo macie historię malarza. Mi wyszła sztuka, czyli skupienie się na malarzu. Pisaliście w komentarzach, byliście zdziwieni, że to wyszło, bo w poradnikach niby to prowadziło do pętli albo do rodziny. Nie wiem, nie pamiętam już. W każdym razie, no... No ciekawie było. Dobrze, kochani, kończymy ten odcinek. W kolejnym spróbujemy ruszyć właśnie z historią muzyczki. Co ja weszłam? W rozdziały. Historia muzyczki, tak. Tutaj i, i poznamy jeszcze tą historię. Ja jej totalnie nie znam. Nigdy w nią raczej nie grałam. Nie kojarzę przynajmniej. Zobaczymy w trakcie. W każdym razie ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym. Tak więc trzymajcie się. No i cześć.